Jesteśmy dzisiaj na zawodach w Poznaniu, na Street Fishing Extreme dwa tysiące szesnaście. Już właściwie kończymy, mamy pierwszego uczestnika naszej rywalizacji. Jak wyglądała ta rywalizacja?
Witam, kłania się Jarek Kołodziej z Poznania. Inna bajka, inny świat, kosmos. Przyszedłem tutaj, trzy razy się uszczypnąłem, nie wiem, czy to, czy to jawa, czy sen, a to jednak nie, nie, nie sen, jawa. W Poznaniu, w centrum, esencja poznańskiego, polskiego wędkarstwa, takie zawody, zupełnie inna bajka, inny świat w porównaniu z zawodami, w których bardzo często biorę udział, uczestniczę.
Fajnie.
Jak wy to robicie?
Fajnie. Jedna rzecz, która odróżnia nas od innych.
Uniwersalność, pomysł, chęć, rozmaitość, urozmaicenie, no, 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 no chce się łowić, chce się, no, chce, chce się bawić, zabawa, luz, nie ma tego spięcia sztucznego, wędkarskiego.
Super. A jak dzisiaj było z rybami?
Jak zawsze ciężko, od jakiegoś czasu w Poznaniu wybitnie ciężko. Wybraliście mega trudny odcinek, jakim jest centrum Poznania, kamienie, no ale gdzie patyki, tam wyniki, no chyba na tym to polega.
Super, super. Także dziękuję, Arku, za uczestnictwo i widzimy się w następnych zawodach.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Super.
Tak trzymać.
Wojtek, Łukasz, jesteśmy dzisiaj w Poznaniu. E, powiedzcie, jak dzisiaj było w Poznaniu. Właśnie jak, jak łowiliście?
Same grube ryby.
Same grube ryby?
No, generalnie nie. Zabrakło, do, zabrakło domiarowych. Dwa brania duże miałem, że tak powiem, nazwijmy to. Spinki.
Mhm.
Ale ryb i tak więcej niż w Bydgoszczy.
Ale było już dużo więcej, nie? Takie okonie naprawdę.
Czyli jesteście e, po Bydgoszczy. Byliście na Bydgoszczy.
Oczywiście, oczywiście.
Byliśmy. Bydgoszczy było, Bydgoszczy nas, że tak powiem, w domu, ale gorzej niż, e, niż tutaj, <laughs> niż na wyjeździe.
Niż tutaj, na wyjeździe. Dobra.
Jakie macie plany na przyszłość? Z nami, znaczy się.
Na pewno ja, ja planuję na, na stówę Wrocław. E, myślę, że Kraków i Warszawa, Szczecin, nie jestem pewien.
No tak samo Wrocław jestem raczej na tak, Kraków chcę bardzo. Zobaczymy, jak Warszawa z Szczecin wyjdzie, jak to z czasem będzie <laughs> się ułoży, nie?
A jaka tych, taktyka na Wrocław, który mamy za dwa tygodnie, dwadzieścia cztery godziny, przypomnę. E, także będziemy rywalizować we Wrocławiu na rzece Odra, dwadzieścia cztery godziny, drugiego trzeciego lipca. Jaką taktykę?
No tam już ciężko, typowo ciężkie łowienie, nie? Na sandaczy się ustawić jak najbardziej. Sum może...
Ja, ja zobaczę, może na tym odcinku mm, lekkim, że tak powiem, spróbuję klenia złowić.
Okej.
I sandacz, nie? Na suma nie liczę. <laughs> Nigdy nie złowiłem.
Nie, sum to sum raczej to będzie już raczej z przyłowu, nie? Ale sandacz jak najbardziej.
Super.
Nie?
A gdybyście mieli podsumować dzisiaj tą e, imprezę dosłownie jednym zdaniem, to jakby to wyglądało?
Rewelacja?
Zajebiście.
<laughs> No, rewelacja, naprawdę jest rewelacja.
<laughs> Super.
Dlatego tu, dlatego tu jestem. No, atmosfera przede wszystkim, no.
Atmosfera, przede wszystkim atmosfera, to co jest tutaj, nie ma żadnej gonitwy, ludzie są tak, nie, nie ma jakiegoś ukrywania co, gdzie, jak to łowi, po prostu każdy z uśmiechem.
Fajnie, fajnie. Dzięki wielkie. Do zobaczenia w takim razie we Wrocławiu.
Również dzięki.
Do zobaczenia.
Na razie.
Jestem z kolejnym uczestnikiem naszych zawodów, Marianem. Marian złowił rybę, bo zawsze mówią, że na naszych zawodach trudno złowić rybę w warunkach miejskich, a ty złowiłeś. Jaką rybę złowiłeś?
Powiem szczerze, że nie jest trudna, a ryba to był boleń, to jest siedemdziesiąt, prawie, prawie siedemdziesiąt dwa centymetry. Ale powiem szczerze, jak na poznaniaka, jestem tutaj trzeci raz na tym odcinku, także nieźle, nieźle, nieźle było, także...
Okej. Okay. Wiem, że jesteś pierwszy raz z nami na naszej imprezie. Powiedz mi, gdybyś miał krótko scharakteryzować naszą imprezę, to co byś o niej powiedział?
Powiem szczerze, że jest zrobiona nieźle, <laughs> nie, nieźle, nieźle pomyślano z jajem ko konkurencję, powiedzmy, wśród, <laughs> wśród łapania, także no, z pomysłem, powiedzmy, także fajna.
Wiem, że zrobiłeś trzy dodatkowe punkty, trzy dodatkowe bonusy. To powiedz mi, który był najciekawszy i który jakby pozostanie w tobie najdłużej.
Słynne zdjęcie z koziołkami. <laughs>
Koziołki, czyli byliśmy o godzinie dwunastej pod ratuszem w Poznaniu na Starym Mieście. Było tam, z tego co wiem, sześćdziesiąt siedem osób e, łącznie.
O kurczę.
Także była spora ekipa, no i rzeczywiście zrobiliśmy niezłą tam furorę.
No niezłe, niezłe. <laughs>
Fajnie, dzięki, dzięki za uczestnictwo i do zobaczenia na kolejnych zawodach.
Powiem tak, mam nadzieję.
Super, <laughs> dzięki.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Pierwsze miejsce i złowił tak. Szczupaka pięćdziesiąt cztery centymetry, klenia trzydzieści centymetrów, bolenia czterdzieści dziewięć centymetrów i chyba okonia, tylko że sobie nie zapisałem, tak mi się wydaje. A, dwa milimetry zabrakło. Plus e, dwa dodatkowe e, punkty premiowe, czyli M M S-a plus rzuty za dwa punkty. Razem siedemdziesiąt cztery punkty. Wojciech Kościelski, numer sto czterdzieści dziewięć. Wojtek, to jak było w Poznaniu, powiedz nam?
No, powiem szczerze, nie spodziewałem się takiej super imprezy z, z takim rozmachem. Naczytałem się o tej Bydgoszczy, a że jestem spod Poznania, z Komornik, mówię, kumpel mnie namówił, a to spróbujemy, ciuchy mi się podobały, ta bluza zwłaszcza, mówię, jedziemy. No.
Super. Co dzisiaj złowiłeś?
Dzisiaj złowiłem trzy gatunki liczone, mianowicie bolenia czterdzieści dziewięć, był pierwszy przed jedenastą, chyba dziesiątej, szczupaka godzinę później pięćdziesiąt cztery i pół godziny przed końcem zawodów klenia trzydziestkę.
Jak myślisz, które miejsce zająłeś?
A z tego co słyszałem, ktoś tam ma dwie duże ryby, chyba drugi.
A drugi, tak? No to zobaczymy w takim razie. Za pięć minut ogłoszenie wyników, także wszystko będzie jasne. Eee, no fajnie, wielkie dzięki.
Generalnie chciałbym polecić tą imprezę i zaprosić wszystkich do Wrocławia, bo super, fajna sprawa.
A właśnie, a będziesz we Wrocławiu?
No nie wiem jeszcze, tyle mam zawodów tam ze swojego klubu, zobaczymy.
Super, czyli rozumiem, że wędkarstwo to jest nie tylko pasja, ale również trochę...
Spinning zawodniczy, ja typ zawodnika jestem też.
Super, super Wojtek, wielkie dzięki za uczestnictwo i widzimy się w następnych zawodach.
No zobaczymy, może się uda, dzięki.
Fajnie, no. Dzięki.
Witam, z tej strony Michał, e, Team S W P. Słuchajcie, drugiego trzeciego lipca się zbliża, czyli wielki, wielki, wielki hit sezonu. Wrocław dwadzieścia cztery, hard. E, dwadzieścia cztery godziny łowienia przed nami. E, trzeba zacząć się szykować, pa, pa, drodzy Państwo. E, jesteśmy właśnie po zawodach w Poznaniu. Padło dużo fajnych ryb. E, wyniki były do końca, do końca zawodów naprawdę znane. Było dużo, dużo, dużo niewiadomych, e, dużo różnych e, ryb, różne gatunki. Złowiliśmy chyba cały przekrój ryb, od, od klenia po, po suma. Nawet. E, więc co? Chwila, moment. Wrocław, tak? Widzimy się tam. Na razie, hej, pa.